Izrael, Adonai Eloheinu, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Izrael, Adonai Eloheinu, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Izrael, Adonai Eloheinu, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Dochodzimy do miejscowości Villa Francia, nie, Villa Franca. To jest ostatnia miejscowość, która według mapy jest miejscowością przed górą, na którą będziemy dzisiaj wchodziły. dwanaście kilosów bez wody, dlatego tutaj musimy się zaopatrzyć w jedzenie, picie na kolejny etap. Z tym, że wychodzimy dosyć wcześnie. Dzisiaj troszeczkę później niż zwykle, bo wyszłyśmy koło siódmej, szósta dziesięć miałyśmy śniadanie w tym wcześniejszym albergu e, z przecudownymi ludźmi. E, Ala sprawdza, czy jest otwarty kościół, bo zbiera pieczątki, ale niestety kościoły o tej porze tutaj są w większości zamknięte. E, no ósma rano, na razie żaden sklep nie jest otwarty, ale miejmy nadzieję, że coś będzie, bo zapasy trzeba zrobić i iść dalej. Po śniadanku dostałyśmy dwa huevos fritas, czyli każda dostała po dwa jajka sadzone, bułkę, oliwę i sól. I kawę. I teraz możemy iść w góry. Odcinek dwanaście kilometrów przed nami. Ola! Racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
W tym miejscu zostało zabitych, zastrzelonych trzysta osób w trzydziestym szóstym roku e, zarządów Franka. E, Po prostu zamordowano trzysta osób, które walczyły o wolność w wojnie domowej hiszpańskiej. Wczoraj przekroczyliśmy kolejny etap naszej podróży i z rejonu Navarra przeszliśmy do Castilla i León. Więc jesteśmy już w innej części Hiszpanii od wczoraj. Ja się kapnęłam dopiero dzisiaj. Ale czy to ważne?
Katika majaribu lakini utuokoe na yule muovu.
No, zobaczcie. Jest tu pan, który dał nam arbuziki, truskawki. Przyjechał samochodem, żeby poczęstować pielgrzymów. Muchas, muchas gracias, señor. I znowu się spotkaliśmy na drodze z Nunu. Głód.
Buenos tardes, amigos. Dzisiejszy dzień był dosyć dzisiaj spokojny. Zaczął się trochę później niż wszystkie poprzednie, bo dzisiaj od szóstej trzydzieści dziś wyszłyśmy z naszego miejsca, w którym spałyśmy. No i był bardzo spokojny i bardzo krótki dzisiejszy dzień, dwadzieścia dziewięć kilometrów. Postanowiliśmy odpocząć, nabrać siły, bo jutro będzie bardzo, bardzo intensywny dzień. Trochę w górę będzie trzeba iść, więc dzisiaj relaks od czternastej, więc wypoczywamy w pięknym Albercie. I tutaj jest trochę więcej ludzi niż wczoraj. No i właśnie dzisiaj się zbyt dużo nie wydarzyło na trasie, bo było bardzo mniej, mniej pielgrzymów niż, niż dotychczas, bo dużo osób stało w dużych miastach. Ale spotkaliśmy właśnie w lesie, którym będziecie widzieć filmik, po prostu znikąd pan się pojawił i poczęstował nas arbuzem, który dodał nam siły i po prostu pan był bardzo wesoły i radosny, więc dodał nam jeszcze większej otuchy, żeby iść dalej, więc szliśmy. No i dwanaście kilometrów nam po prostu minęło jak, jak jeden dzień, jak to mówią, <laughs> więc było pozytywnie i fajnie. No i co, bo możemy życzyć? No idziemy spać, bo właśnie jesteśmy wykończone i, i, i nabieramy się na jutro. Więc dzięki, że jesteście, trzymajcie się i Zachęcamy do, do, do składki dla Kubusia. Dobranoc.